Już? Zobaczymy dzisiaj jedną z najbardziej interesujących nekropolii w Polsce północno-wschodniej. Pseudomegalityczny cmentarz hrabiów zu Dohna-Lauck z pobliskiego Markowa. Niezwykle trudno jest tam dotrzeć, a ci, którzy tam byli, utrzymują lokalizację tego miejsca w tajemnicy, traktując je jako atrakcję wyłącznie dla wybranych. Dlatego pokażemy dzisiaj, jak tam trafić. Zdaję sobie z tego sprawę, że niektórzy będą za to wieszać na mnie psy, odsądzać od czci i wiary oraz obrzucać kalumniami. Powiem więc krótko i kolokwialnie. Mam na to wywalone. Chodźmy zatem. Bardzo ważny punkt orientacyjny. Dąb. Drzewo takie. Dębina. Tak wygląda liść dębu. Pod tym dębem nie nocował Napoleon, nie odpoczywał król Władysław Jagiełło. Odpoczywałem kiedyś ja, a nocują na nim kleszcze. Kolejny istotny szczegół na trasie – rów. Jest to rów imienia Kasi Cichopek. Nazwałem go tak, gdyż uważam, iż tak wybitna osobowość powinna mieć swój monument. Od tego miejsca kierujemy się tam.
Znowu odpoczynku.
Ludziska mówią, że miejsce to kryje wiele tajemnic. Jedni twierdzą, że głazy te ustawili celtyccy druidzi trzy i pół tysiąca lat temu. A może Apacze? Jeszcze inni są przekonani, że groby są puste, a wewnątrz kryją się nieprzebrane skarby. Są też tacy, którzy twierdzą, że gdzieś tu biegnie tunel z pałacu w Markowie, którym hrabiowie zu Dohna przychodzili tu odprawiać swoje masońskie obrzędy. Nie brakuje też takich, którzy wierzą, że w tym miejscu istnieje czakram i spływa nań potężna, kosmiczna energia. To wszystko bzdury. Oto ponoć tajemniczy krąg brzus. Nie rozumiem, co jest tajemniczego w brzozach rosnących w ten sposób, skoro tak je posadzono. A posadzono je tak kiedyś dlatego, że ta część cmentarza miała również formę okręgu. Tworzenie takich miejsc w dawnych Prusach Wschodnich na planie koła nie było niczym wyjątkowym. Możemy to szczególnie zaobserwować na cmentarzach wojennych. W takim miejscu stał krzyż, pomnik, odbywały się wiece i uroczystości. Moda taka była. Miało to nawiązywać do starogermańskich sag, do pogańskich świętych gajów.
I tak ten cmentarz zaprojektowano. Dla dwóch członków rodu Zu Dohna-Lauck. Grób ojca Friedricha zu Dohna-Lauck, ozdobiony płaskorzeźbionym herbem Donów oraz sentencją z Biblii: So spricht der Geist, sie sollen ausruhen von ihren Mühen, denn ihre Werke folgen ihnen nach. Tak mówi duch, powinniście odpocząć od trudów swoich, gdyż wasze czyny pójdą za wami. Grób syna, zmarłego młodo w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym, Christopha zu Dohna-Lauck. Internet rzecze, jakoby młody zu Dohna miał zginąć w wypadku samochodowym nad Jeziorem Bodeńskim, wracając z rajdu Monte Carlo, w którym to miał brać udział. To listy uczestników rajdu Monte Carlo. Nie brał udziału. Mało tego, rajd Monte Carlo w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym tradycyjnie odbył się w styczniu, zaś data śmierci na nagrobku to wrzesień. Tak więc młody zu Dohna być może zginął w jakimś wypadku, być może nad jakimś jeziorem, ale na pewno nie miało to nic wspólnego z rajdem Monte Carlo. Kolejny koszmarny, popełniany przez wszystkich błąd, o czym możemy się przekonać chociażby z Wikipedii, cytat z Adolfa Hitlera. Napis ten jest odczytywany jako Ich morte auf den Christus. Jedno ale. Słowo morte w języku niemieckim nie istnieje. Istnieje w włoskim, w łacinie, portugalskim i oznacza śmierć. Lecz w ten sposób odczytany napis pozbawiony jest zupełnie sensu. Prawidłowo cytat brzmi: Ich warte auf den Christus. Czekam na Chrystusa. Są to słowa wypowiedziane przez Adolfa podczas rozmowy z pewnym pastorem w latach dwudziestych ubiegłego stulecia i pełen cytat brzmi: Wir sind ja alle ganz kleine Johannesnaturen, ich warte auf den Christus. W każdym z nas tkwi cząstka natury świętego Jana, ja czekam na Chrystusa. Bowiem Hitler początkowo uważał się za apostoła oczekującego na przyjście Mesjasza. Jak to się skończyło, wiemy już z historii.
Tak więc to miejsce nie kryje absolutnie żadnych tajemnic. To ludzka wyobraźnia oraz brak wiedzy stworzyły wokół tego cmentarza aurę tajemniczości i pozwoliły zaistnieć pozbawionym jakichkolwiek podstaw teorii. Będąc w tym miejscu, nie sugerujmy się swastyką, cytatem z Hitlera. Musimy bowiem pamiętać, że cmentarz ten powstał, zanim nazizm pokazał pazury. A większość arystokratów Prus Wschodnich, początkowo zafascynowana tą ideologią, przeszła później do opozycji antyhitlerowskiej. Pamiętajmy o tym, jest to tylko miejsce spoczynku i teraz my jesteśmy za nie odpowiedzialni.